Cześć wam wszystkim, Kokiko się kłania i moi drodzy, witam w Tomb Raiderze dwa, w Rise of the Tomb Raider i Natalia ze mną. Po dwóch materiałach mojego ojca.
Ja już jestem wykończona.
A jeszcze mają rozmowę przed sobą. Ostatnio mieliśmy walkę z niedźwiedziem, a właściwie wyrzucił on nas. Natalia niestety to ominęła.
No, tak bywa.
Ale ja dostałem prawdziwy skarb od mojego ojca. Tak, trójca.
A,
Poruszymy trochę gardełkiem. Zrobię mu relaksujący masaż.
no.
Spróbujcie wywołać obiekt przez radio. W ostatnim zgłoszeniu meldowali o ataku. Od tamtej pory cisza. To było kilka minut po tym, jak tubylcy zaatakowali nas w pobliżu ruin.
Później uciekli, oddalając się od obiektu. To była zaplanowana akcja. Próbują nas rozdzielić. Zwiad spieprzył robotę. To nie są zwykli ludzie.
Tak, działania partyzantów. Nazwaliśmy na komunikacji rosyjskiej.
Co tam jest? Kontakt! Robi się! On sam nie będzie zadowolony, ale nie możemy przecież dać się powyrywać.
Hehe.
Trafiłem ją!
A ja ciebie.
Uwaga, nie udało nam się przywrócić łączności. Spodziewajcie się zakłóceń transmisji.
Dobrze.
Tak, wspinaczka po drzewku musi być.
Zbliża się! Jesteśmy pod ostrzałem! Szyk patrolowy. Oczy dookoła głowy.
A to mi właśnie chodziło.
Obserwujcie krzaki, może być wszędzie. Słyszeliście?
Ja bym
Nie udało nam się zlokalizować zaginionego oddziału zwiadowczego. To nadal jest nasz cel główny. Zachowajcie łączność. Żyję. Szyk patrolowy. Kontakt! Mam ją! Mam ją! Osłaniajcie!
Było się nie wtrącać.
A.
O, grillowany człowiek. Kto zamawiał?
Jak to śmiesznie określiłeś, zgrillowany człowiek. Człowiek z grilla.
Znasz długo. Podana do strzału.
Przygotowujemy się. Przybyłem z pierwszym transportem na Syberię, aby przygotować starą sowiecką instalację. Teraz przybywają kolejni. Stanąłem z tyłu, gdy Konstantin wygłaszał mowę. Uwielbiam go słuchać. Nigdy mnie nie nudzi. Nie byłem nigdy specjalnie wierzący, ale teraz to coś więcej. Prawda. Kiedyś byłem załamany, ale Trójca przywróciła nam życie. Dała cel. Nowy świat czeka. Nawet niedowiarki odegrają w nim rolę.
Hm. Tak, odegrają rolę ruchomych celów. Jak ja powinienem iść? Chyba tędy.
Cholera, dalej tu jest.
Zrobimy sobie dodatkowe plecy w razie co. Ej, a ty widziałaś, jak grał mój ojciec?
No, a czy w Tomb Raidera?
Tak.
No, widziałam.
Jaki on jest?
Kot.
Silny?
No dobrze gra.
Za mało miejsca na walkę. Lepiej go wywabić.
Chryste. Au!
Zyskałam trochę czasu.
Nareszcie. Padłeś. Mocny jestem, co?
No. Widzę to ładne oko zrobił.
No i się udało, mamy czystą drogę. Krzyżyk na drogę, niedźwiadku.
Natalia dałaby sobie radę w walce z żywym niedźwiedziem, nie?
Nie, chyba nie. Nie, takie gry to dla mnie za trudne.
Ale mi chodzi, że na żywo.
To nie.
Że chętnie zawalczyłabyś z takim niedźwiadkiem.
Nie, na, nie no, na żywo to nie, no co ty.
A co, nie dałabyś sobie rady?
Nie.
Dziennik w takim miejscu.
Prorok przekroczył granicę cesarstwa i zmierza na północ. Jestem na nieznanym terytorium. Rozkazy Trójcy były jasne. Mam ścigać fałszywego proroka i jego sprzymierzeńców aż na koniec świata i zgładzić jego herezję. Sądziłem, że dopadnę go wiele miesięcy temu. Jednak wciąż mi umyka. Zmierza przez ziemię Chazarów i góry Kaukaz. Tutaj nade mną ma przewagę. Znam wiele języków imperium, ale poza jego granicami często muszę porozumiewać się za pomocą miecza. Wygląda na to, że prorok mówi w każdym języku, zupełnie jakby urodził się z nim.
Może mówić w każdym języku. Mamy wiele rzeczy, artefaktów nie ma. Jakieś dodatkowe pustota.
Cholera, będzie zimno.
Ty chcesz z tym pływać?
Kościany grot strzały. Widać tu rękę mongolskiego rzemieślnika. To była gwiżdżąca strzała. Mongolscy łucznicy używali ich, by wystraszyć i zdezorientować wrogów, strzelając nad ich głowami.
Gwiżdżąca strzała.
A, kolejny artefakt.
Pajza. Swego rodzaju paszport. Jej posiadacz był przedstawicielem władzy cesarstwa mongolskiego.
Wygląda na jakiś zegarek czy lat? Nie.
Napis głosi: mocą nadaną przez wiekuiste niebiosa z rozkazu imperatora.
Coś w rodzaju mongolskiego paszportu.
Ci, którzy nie okażą szacunku, dopuszczą się obrazy.
No i mamy kolejne ognisko. No i tak. Sprawdziłem się. A to powiem. Hopsa. O rany.
Bizantyjska galera wojenna. Skąd u diabła się tu wzięła?
Widzisz to? Ale statek.
Ej, wiecie co? Chciałbym pójść na taką wyprawę. Ale...
Taki odważny jesteś?
Hmm.
Ale miałbym miecze ze
Mongolskie. Przechodzili tędy. Zaginione miasto musi być blisko.
Wiesz jaki?
Jaki?
Idź ze mną.
No nie wiem.
Dałabym sobie radę z taką wspinaczką.
Coś tam musi być.
Na luzie.
Ja i wspinaczka różne światy.
Dlaczego?
Nasz statek Maria Adula jest unieruchomiony.
Nie wiem.
Lód się załamał i pękła stępka. Nieważne. Miałem wprawdzie nadzieję, że uda mi się użyć dział w walce z fałszywym prorokiem, ale dalej pójdziemy pieszo.
Kiedyś jak byłam młodsza, to pamiętam, jak były jakieś różne imprezy i tak dalej, czy coś, i były takie ścianki wspinaczkowe.
Jest ze mną sześciu najlepszych żołnierzy z Zakonu Trójcy. Kiedy marynarze umierali z głodu, my gromadziliśmy żywność i zapasy.
Jedną, nie wiem, wzięłam dwa kamyczki do góry i spadłam.
Jeszcze tego nie wiedzą, ale oddadzą życie za sprawę. Razem z moimi ludźmi znajdę drogę do tych lodowatych jaskiń i ruszymy dalej pieszo. Zanim skrył się pod lodem, z południa usłyszeliśmy muzykę. Tam będzie nasz pierwszy przystanek, ale najpierw muszę odpocząć. Mróz przeniknął mnie aż do kości i czuję senność. Zasnę tylko na chwilę.
Kiedy była to
On, on, on według tego mówił, że zaśnie na chwilę. Chyba o tysiąc lat się zgłosił.
Tak, udało się.
Nie, tak
Co?
Jaka ciekaweczka była, nie?
No, bardzo fajne.
Pięknie.
Udało się. Teraz muszę się dowiedzieć, co tam jest.
Ten trafienie. Takie samo, jakie zrobiłbym z tobą. Albo z ojcem. Nie masz lęku wysokości, prawda?
Ciekawe.
Miała pewnie.
Dlaczego mieli ze sobą tyle kosztowności?
Jak tylko to jeszcze pięć minut tak zostało.
Aha. Także tak wyglądają grobowce.
W tej księdze wyszczególniono techniki łucznicze wrogów Cesarstwa Bizantyjskiego.
Skończyłem grobowiec.
Gotowe. Umrzemy tu przez Karaldusa i szaleństwo zakonu Trójcy. Mój statek już nigdy nie wypłynie na żadne wody. Zimą zapuściliśmy się za daleko na zlodowaciałe morze. Mieliśmy zawrócić, ale Karaldus nie chciał zostawić tego zaginionego proroka. Razem ze swoimi bezwzględnymi ludźmi przejął kontrolę nad statkiem. Wpłynął nim na płyciznę, aż w końcu nie mogliśmy już płynąć dalej. Wtedy kazał mojej załodze skonstruować płozy i zmusił nas do holowania statku po lądzie. Jakikolwiek sprzeciw oznaczałby dla nas śmierć i ekskomunikę. Ale i tak czekała nas śmierć. Zadbam o to, by zginął tu razem z nami. Zawsze mam przy sobie trochę trucizny na wypadek, gdyby statek wpadł w niepowołane ręce. Teraz znajdę dla niej inne zastosowanie.
Wow. On chciał zabić jednego gościa.
O, co to?
Bizantyjski medalion. Pięknie emaliowany. Ten wizerunek został zniszczony. Zdaje się, że przedstawiał proroka. Musieli kryć się ze swoją wiarą.
No i ładne. Artefakty mam wszystkie, grobowiec mam wszystkie, mam cały.
W razie czego, jak to zapisy zostały, więc trzeba by było gdzieś tak powoli rozglądać się za...
Na razie nie mam gdzie tego zapisać.
Wiem, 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 wiem. Nie, nie.
O, kasa. Mogę wsiąść, panie Kościotu? Tak? Super.
To długo pewnie, wiesz, woda.
No tylko, że nie mam innej opcji. Widzisz, chyba, że tu nie ma nic.
A, czyżby ten ostatni dziennik?
Przekroczył ziemię Rusów. Nie mogę oprzeć się uczuciu, że szydzi ze mnie. Czeka, aż będę jeden dzień jazdy od niego, a następnie rusza dalej. Nie wrócę do domu na zimę, jak oczekiwałem. Zatrzymałem się w małej wiosce nad lśniącym jeziorem zwanym Szwetlozar. Prorok przemówił tu i teraz mieszkańcy odmawiają mi schronienia. Spałem na brzegu jeziora, gdzie młody człowiek dzierżący prymitywną ikonę proroka próbował zabić mnie we śnie. Zrobiłem z niego przykład. Teraz ludzie patrzą na mnie wilkiem i plują, gdy przechodzę obok. Muszę wkrótce wyruszyć. Jego choroba rozprzestrzenia się.
Całość czy nie? Jeszcze nie.
Ogólnie to tak, że w razie czego to tylko więc jak znajdziesz gdzieś yy, do to sobie zadzwoń, dobra?
Dobrze, tylko muszę znaleźć. Tam zaklęcie.
Nie jestem waszym wrogiem.
To się jeszcze okaże. Zabiłaś tamtych ludzi.
Tam przestrzeń.
Zabiłam ich, żeby przeżyć. Mam wrażenie, że ty podobnie. Od jak dawna tu są?
Najwyżej od kilku dni.
Muszę się czegoś dowiedzieć o tym.
Intruzi uwięzili wielu naszych ludzi. Powinnaś stąd odejść, zanim będzie za późno.
Bo słyszałem już słowo radzieckie.
Nie mogę. Szukam tu czegoś ważnego.
Oni też. Jeśli jeszcze raz cię tu spotkam, skończysz ze strzałą wbitą w gardło.
Jesteśmy po tej samej stronie. Mam nadzieję, że ci to udowodnię. Co tam się dzieje? Ludzie zamieszkujący te tereny wyglądają, jakby byli tu od bardzo dawna.
O, znalazłeś, super.
Żyjąc w izolacji przez całe dziesiątki, a może nawet setki lat.
Sam się znalazł.
Zwróciłam uwagę na elementy jej stroju. Drobne ozdoby, które nie zdziwiłyby nikogo w cesarstwie bizantyjskim. Czy to możliwe, że to potomkowie ludu proroka?
Ciekawe, czy wiedzą coś o zaginionym mieście albo o boskim źródle. Trójca na pewno zrobi wszystko, żeby się tego dowiedzieć. Obawiam się, że tym ludziom grozi wielkie niebezpieczeństwo. Oby stare powiedzenie o wrogu mojego wroga było nadal aktualne.
Aj, będzie, chyba będzie aktualnie.
Ale zapisz już tego już.
Wiem, szukałem tylko kilka rzeczy. Właśnie takich, bo je zauważyłem. Dobrze, no to dziękuję za udział i do zobaczenia już jutro. Cześć, cześć!